Dzisiaj odcinek liściowy. Trochę pogadam o tym, dlaczego nie mam mieszkania jeszcze z gminy. I w ogóle jak wyglądała historia mojego mieszkania tutaj w Holandii. <clears throat> Po przyjeździe tutaj, to już kto obserwuje moje filmy, to będzie wiedział. Po przyjeździe tutaj przez agencję oczywiście byłem zatrudniony i mieszkaliśmy z ówczesną moją partnerką na mieszkaniu agencyjnym. To był duży hotel, klasztor, tam ponad sto osób mieszkało. Kosztowało nas wtedy chyba siedemdziesiąt euro tygodniowo od osoby za taką klitkę malutką. Później tutaj znajoma z Bergen op Zoom powiedziała, że jest możliwość wynajęcia pokoju za trzysta pięćdziesiąt euro od pary, więc yy, no, zgodziliśmy się, zastanowiliśmy się trochę, zgodziliśmy się, pojechaliśmy do, tutaj do Bergen. U takiego Holendra mieszkaliśmy, który tam po polsku rozmawiał, który miał żonę z Polski. Mieszkaliśmy w takim, nie wiem, to był kurczę garaż przerobiony albo nie wiem, nie wiem, no ciężko powiedzieć. Zimno tam było, w zimie jak cholera, tam ponoć podłoga była yy, nieocieplona, także ciągnęło od ziemi strasznie. Później temu Holendrowi zachciało się przeprowadzać. Yy, wynajął taki duży dom w Ossendrechcie. Dostaliśmy tam duży pokój, bardzo fajny, nam się podobało. Podniósł nam czynsz chyba o pięćdziesiąt euro czy o sto, już, to już nie pamiętam, to jest nieistotne. A i wtedy nas zameldował też. A po meldunku nam podniósł, no bo wtedy dodatkowe opłaty dochodzą dla takiego gościa. I któregoś razu, któregoś, o, S M S przyszedł, ale nie będę go teraz czytał. Któregoś razu ta moja partnerka jakąś tam imprezę robiła. Okazuje się, że tego dnia z Polski przy, z żoną i z, z teściową przyjechał ten Holender. Impreza była gruba. Holender nie był na nią zaproszony, obraził się i powiedział nam yy, w niedzielę, w niedzielę rano, że możemy się wyprowadzać. No i co, wszystkie te, wszystkie manele musieliśmy wynieść. Pojechaliśmy do tej koleżanki, która nam chatę załatwiła, yy, która nam pokój ten załatwiła. Tam przenocowaliśmy przez dwie nocki. No i ten, i yy, tam poprzez znajomości skontaktowaliśmy się z takim Polakiem, który ma agencję pracy tymczasowej tutaj w rejonach i on ma jakieś tam układy z agencjami od wynajmów. No i załatwił nam właśnie wynajem tego mieszkania, na którym teraz jestem. Okazuje się, że wtedy yy, brał od nas siedemset dwadzieścia pięć euro i jeden, jedną kaucję taką samą, czyli siedemset dwadzieścia pięć razy dwa, ale on, on to wynajmował od tej agencji, a potem wynajmował nam. Dla agencji płacił sześćset euro, a od nas brał yy, o sto dwadzieścia pięć euro więcej. Taki kurczę, kombinator troszkę. Później chyba się z nimi pożarł, bo raptem przyszło pismo yy, z, z tej agencji pierwo-, pier-, pierwotnej, że za czynsz mamy płacić sześćset pięć euro. No i co? No i po-, no ale to co roku o te dwadzieścia trzydzieści euro szło w górę, także teraz jest około siedemset czterdzieści cztery euro. Płacimy, płacę za to mieszkanie, no płacimy. No i co tam się stało? Nie mogłem brać wtedy mieszkania agencyjnego, bo z tą ówczesną partnerką dorobiliśmy się dziec-, dziecka, córeczki i tak się porobiło, że przez cztery lata musieliśmy żyć praktycznie z mojej wypłaty. Ona, ta moja partnerka, nie mogła dostać pracy, yy, trzeba opiekowała się dzieckiem, takie wiecie, życiowe sprawy, trudne sprawy. Mm, także musiałem, naprawdę ciężka orka była, żeby starczyło na opłaty. Czasami nie starczyło, troszeczkę tam się długi porobiły, no ale wiecie jak to naprawdę wy-, wyżywić yy, trzy osoby, łącznie z dzie-, no, łącznie z dzieckiem i do tego jeszcze starać się związać koniec z końcem, jeżeli chodzi o wszystkie opłaty, to jest naprawdę bardzo ciężka sprawa, jest stresogenna. No ale y, tej mojej partnerce zachciało się żyć na swoim, więc y, dostała mie-, mie-, mieszkanie właśnie z gminy momentalnie, bo wzięła to na dziecko, że ona jest samotna z dzieckiem, ja tam z nią już ślubu nie miałem ani nic. Dostała mieszkanie i mieszka teraz ode mnie jakieś półtora kilometra. No teraz jest taka sytuacja, że mogę sobie pozwolić właśnie na zmianę tego mieszkania, więc yy, tak jak wiecie, poszedłem tutaj do firmy, która yy, nie daje, tylko no, poleca mieszkanie tam od siebie, oczywiście trzeba zapłacić. Yy, te mieszkania tutaj w tych naszych rejonach nie są takie tanie, powiem wam, bo yy, ja tam wam mówiłem, siedemset czterdzieści cztery euro płacę za yy, to moją tutaj mieszkanie, ale one tam ma moje, mam dwa pokoje, kto widział tam film, tam na końcu filmu będzie zajawka, ma dwa pokoje, duży salon. Yy, no jedynie właśnie co najgorsze, że nie ma porządnego tam podwórka. Dlatego między innymi będę się starał o mieszkanie trochę inne, nie? Dlatego mi się nie śpieszy, nikt mnie tam z tego gania-, mieszkania nie wygania. Opłaty mam na bieżąco. Jedy-, ja, jeszcze druga rzecz, która mi brakuje, brakuje mi nasłonecznie-, nasłonecznionego salonu, bo kurczę, tam bardzo, teraz trochę słońce, słońce wpadnie tak koło siedemnastej, osiemnastej, a tak jest bardzo szaro i ponuro, także to, to jest ten, y, chyba największy minus tej chaty, gdzie jestem. Dlatego będziemy się st-, no będę się starał, no poczekam, może dostanę, może nie dostanę. Y, też tam nie doczytałem w tej stronie internetowej ich, Yy, jakie warunki trzeba spełnić, żeby przyspieszenie mieć tego mieszkania. Tam zareagowałem normalnie, pisałem swoje dane i tak dalej. Dopiero wysłałem tam, trzeba wysłać im czterdzieści jeden euro jednorazowej wpłaty na przyspieszenie. No to wpłaciłem i czekam, nic, nic, nic. Yy, wysłałem mailem im, że no wam wpłaciłem pieniążki, a tu nic. A oni mi dopiero odpisali, że a, bo to nie tak. Tu trzeba wypełnić formularz, podali mi, jak się formularz nazywa. Yy, trzeba pobrać yy, z gminy pismo, jak długo jestem zameldowany tutaj w gminie Woensdrecht. No to kurczę, teraz byłem mądry, napisałem, wysłałem poprzez Digit zapotrzebowanie na te pismo, tam niecałe dziesięć euro zapłaciłem. Pisemko przyszło do, dosłownie po dwóch dniach chyba. No tak jak w filmiku byłem, zaniosłem te papiery. No i teraz nic, tylko czekać. Chciałem wam powiedzieć, że jeżeli się zdarzy, że yy, to mieszkanie będzie, to będę szedł na rozmowę z koledze znajomą. Ona tutaj w Holandii już ponad dwadzieścia lat mieszka, już się z nią dogadałem. Ona w ogóle um, uczy też holenderskiego, także ja wolałbym, że mieć, a że tam by się dogadał, nie? Ale o, o szczegółach, jeżeli chodzi o rozmowy o szczegółach, to y, wolę mieć osobę, która ten holenderski ma w paluszku, nie? I ona już tam pomagała nie jednej, że nie jednej osobie, między innymi tej mojej, mojej byłej partnerce pomagała też, nie? Także <laughs> warto ją mieć. O, pomidor spadł. Warto ją mieć yy, obok siebie w takim przypadku. No bo tam jeszcze jest taka sytuacja, że osoba, która się wyprowadza, powinna wszystko to, co do, tej, do tego mieszkania wprowadziła, powinna wszystko usunąć, łącznie z podłogą. Jeżeli na przykład yy, można się spodziewać, że na, jeżeli przyjdę na taką chatę, to nie będzie podłóg, bo właściciel po, poprzedni podłogi zabrał. Ale jest możliwość też dogadania się yy, z właścicielem poprzednim, że no tam za jakąś opłatę zapłaci się za podłogę i te podłogi nie, nie będzie zrywał, no i dla niego, mi się wydaje, że dla niego będzie lepsza sytuacja, no i dla mnie też, bo ja nie będę się bawił tam w kładzenie jakiegoś parkietu czy czegoś tam. Zaraz się połączę jeszcze raz, bo tutaj się zbliża koleżanka. Yy, co coś przypomniałem. Aha, jeszcze będę musiał, chyba poniedziałek zadzwonię do Belastingu, zamówię druk. Tylko że wyleciało mi z głowy, jak on się nazywał. Dominik Fotos mi mówiła, no wyleciało mi, kurde. I zamówię druk, yy, którym jest yy, pokazany mój dochód brutto. Druk, druk, który oni tam będą wymagać podczas yy, tej pierwszej rozmowy. No ale to w poniedziałek zrobię, żeby on był, bo potem yy, może być problem, jeżeli przegapię tą sprawę, no nieważne, dobra. Yy, ta oferta mieszkań internetowa jest słaba tutaj u mnie. Tych mieszkań jest naprawdę niewiele, tam raz na dwa tygodnie coś wrzucą, jakieś ochłapy. Najczęściej jest jedno mieszkanie dla wszystkich, na je, dla jednej, dwóch lub trzech osób, tak jest napisane. Dochód nie może być przekroczony dla wszystkich tych osób powyżej yy, chyba trzydziestu sześciu tysięcy brutto.
Często pojawiają się mieszkania dla osób powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia, czyli ja muszę jeszcze pięć lat poczekać. No i są też mieszkania dla y, młodych, dla studentów to się nazywa i tam, tam są troszeczkę niższe opłaty. Znaczy często w ogóle jest mało tych mieszkań. Ze trzy oferty się pojawiają, dwie oferty, a, czas, a czasami w ogóle nie ma y, na tej stronce. Kiedyś byłem też zarejestrowany na stronie chyba Zuidwestwonen y, i byłem nawet na oglądaniu dwóch mieszkań. Jedno, jedno to było chata w, w tym w budynku na parterze. Jak tam weszliśmy, jak smród normalnie jak w palarni waliło, nakopcone. Ponadto chata była tak samo jak to, ta, w której teraz mieszkam, że tam słońce w ogóle by nie dochodziło. Także zrezygnowaliśmy. No i drugie mieszkanie oglądałem już sam wtedy. To był właśnie domek fajny taki, ale niestety się nie załapaliśmy. No i tam sobie już dałem spokój potem z tymi mieszkaniami z gminy tak zwanymi. A ten S M S, co przyszedł, to yy, ostatnio sofę kupiliśmy sobie nową. W Oudenbosch, Bosch, tak dobrze mówię, jest yy, sklep z meblami. Prowadzą yy, to Polacy, matka z synem. Jest tam spory wybór. Tak zamówiliśmy sobie sofę, bo ta się nam roz, rozsypała. Yy, kolory na zamówienie i ile? Dwa tygodnie czekaliśmy. Miało być do trzech tygodni, dwa tygodnie, w niedzielę mają przywieźć nam. O, te ceny takie normalne, tam czterysta siedemdziesiąt euro zapłaciliśmy z dostawą. Przywiozą, chyba składać nie będą, sam sobie złożę. Dobrze żeby było, żeby mi jeszcze tą starą wywieźli, ale chyba nie ma, to nie jest lodówka ani pralka. No mówię, ja nie chcę też yy, gdzieś daleko mieszkać, bo chcę mieć yy, no, bliski kontakt z córką, cały czas nią mam, ona tutaj do mnie się też garnie. Trochę urośnie jeszcze bardziej, to będzie do mnie na rowerze przyjechała, przyjeżdżała. Ale się nagadałem dzisiaj, już normalnie chrypki dostałem dzisiaj, piątek jest, zaraz koniec pracy. Jutro sobota, z Gosią jedziemy rano, chcę troszkę porobić jak zawsze. Trochę liście się zapuściły tam na małej, średniej szklarni. No i co, to chyba było na tyle na razie. Trzeba będzie chyba w niedzielę kapsalona zrobić pod filmik. Nie będę kupował u Turka. Już parę razy robiłem i całkiem fajnie mi wyszedł. Nie jest taki sam, bo oni mają tam swoje specjalne składniki, ale yy, te, które zrobiłem, były zjadliwe. Tak przynajmniej twierdzili ci, co je jedli. Łącznie ze mną. Dobra, tak, co miłe, miłego piątku. Nie wiem, czy jutro coś będę kręcił. Jutro gości mamy. Będzie się fryzjerowanie, Gosia włosy farbuje. Ja się tam będę podgalał. I to no, troszkę popiwkujemy, pogramy sobie na Kinekcie w jakieś kręgliki.
Pogoda się zepsuła, deszcz leje teraz nam. Zapraszam do, do wszystkiego, zapraszam, jeżeli chodzi o mój kanał. Na razie, cześć.